Siemanko, witam wszystkich zakręconych w lewo, a w dzisiejszym odcinku rankingu umiejętności zawodników Speedway Grand Prix mamy pierwszego Polaka, a jest nim Maciej Magic Janowski. Magic rozpoczął ostatnie dziesięciolecie jako jeden z największych talentów na świecie z wielkim Amerykaninem Gregiem Hancockiem, który wziął syna z Wrocławia pod swoje skrzydła. Green i jego team był nawet w boksie Janowskiego, kiedy zatrzymał Darcy'ego Warda kroczącego po trzeci tytuł najlepszego juniora z rzędu, wygrywając złoto w Gnieźnie w 2011 roku. Janowski szybko urósł z kandydata na pretendenta, wygrywając drużynowy Puchar Świata w Pradze w roku 2013. Potem zajmując czwarte miejsce w Grand Prix Challenge w Lonigo w 2014 roku, zapewnił sobie tym samym miejsce stałego uczestnika cyklu na sezon 2015. Nie minęło wiele czasu i Magic dołączył do klubu zwycięzców turnieju Grand Prix, wygrywając rundę na Łotwie w Daugavpils w sezonie 2014, w którym zajął solidne siódme miejsce w Mistrzostwach Świata. Mimo wygranego turnieju w Danii w Horsens w sezonie 2016 forma Janowskiego spadła i na koniec roku spadł na miejsce 10. w klasyfikacji generalnej. Jednak stał się jedną z największych światowych gwiazd, odkąd zajmował czwarte pozycje w latach 2017 i 2018. Zwycięstwa takie jak w Horsens i Cardiff w sezonie 2017 pomogły mu się wspiąć w klasyfikacji Mistrzostw Świata o jeden poziom każdego roku, a w sezonie 2018 dorzucił również wygraną w Hallstavik. Jednak zawsze mu brakowało przysłowiowej kropki nad i, by zdobyć upragniony pierwszy medal Mistrzostw Świata. Podobnie było w zeszłym roku, kiedy 2 tygodnie przed turniejem otwarcia cyklu w Warszawie Janowski doznał kontuzji ramienia, która wyłączyła go z gry. Potem jak opuścił zawody na PGE Narodowym i zdobył tylko 4 punkty w drugiej rundzie w Krsko, Magic jechał, by powrócić do formy, czego kulminacją było zwycięstwo podczas Grand Prix Niemiec w Teterow. Zapewnienie sobie szóstego miejsca w niesprzyjających warunkach jest sporym osiągnięciem Janowskiego. I nie ma wątpliwości, iż jedna z najbardziej charyzmatycznych polskich gwiazd w tym sezonie liczy na dużo więcej. Przejdźmy więc teraz do mojego rankingu. Na początek jak zawsze technika jazdy. Tutaj dałem Magicowi 8, zresztą tak samo jak Nikiemu Petersenowi czy Jasonowi Crumpowi. Moim zdaniem tych trzech zawodników jeździ na bardzo podobnym poziomie i trzeba tutaj powiedzieć, że jest on bardzo wysoki. Technika startu. W tym rankingu Maciek zdecydowanie prowadzi, bo daję mu 9 punktów. Magic naprawdę jest bardzo dobrym startowcem i jeżeli jest tylko odpowiednio spasowany, mało kto wygra z nim start. Waleczność. Tutaj muszę wam powiedzieć, że długo się wahałem i dałem ostatecznie Maćkowi 7 punktów. Wiem, niektórzy z was powiedzą, że trochę mało, ale z drugiej strony nie mogę sobie jakoś przypomnieć spektakularnych akcji w jego wykonaniu. Oczywiście wiem, że na swój sposób na pewno walczy, no ale na przykład do takiego Nikiego na pewno mu jeszcze daleko. Współczynnik szczęścia. No tutaj Magicowi musiałem dać 6 punktów. Z uwagi na to, że na razie po prostu tego szczęścia nie ma. Jak nie kontuzje, to tak jak już mówiłem, zawsze brakuje tej kropki nad i. Tak więc podsumowując, Maciek Magic Janowski zdobywa w naszym rankingu 30 punktów i dało to mu jak na razie trzecie miejsce. Co prawda wiem, Jason Crump również ma 30 punktów, Ale no tak jak mówiłem, Jason Crump nazdobywał worek medali, dlatego postanowiłem, że Crump będzie na razie na drugim miejscu, a Maciek na trzecim. Z tego miejsca zachęcam, żebyście i wy napisali w komentarzach wasz ranking i na którym miejscu widzicie Magica. U mnie, tak jak już mówiłem, wylądował na trzecim. Tak więc mam nadzieję, że filmek wam się podobał, jak tak to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to z góry cię do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa i jak zwykle bez przedłużania, żużlowe świry, trzymajcie się, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!